Wczoraj ulicami miasta przeszedł kolejny Marsz dla Życia i Rodziny. Tak jak w ubiegłym roku cieszył się dużym zainteresowaniem mieszkańców miasta. Marsz wyruszył z placu Narutowicza. Tu wspólnie wysłuchano słów Jana Pawła II.
Na pewno autorytet, jakim jest Jan Paweł II, to jest coś takiego, który ma tak naprawdę najlepszy przekaz, tak? To jest każdy z nas, Polaków, tak mi się przynajmniej wydaje, do każdego takie słowa trafiają najmocniej i najgłębiej, zawsze gdzieś tam głęboko słysząc ten głos, tak? Taki nawet ciepły, więc nie chcieliśmy sami tego, co innego jakbyśmy my to przeczytali, a co innego jak gdzieś po prostu skierowaliśmy te słowa, które Jan Paweł II ileś lat temu wypowiedział na polskiej ziemi.
Dla rodzin.
Dla rodzin, oczywiście.
Następnie barwny korowód uczestników ruszył ulicami 19 stycznia Kwiatową, 1 maja Kościuszki do ogrodu parafii pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny. W marszu uczestniczyła też orkiestra Dęta z Grocholic.
Chcieliśmy zamanifestować takie wartości jak rodzina i życie, ochrona życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Chcieliśmy, żeby to było radosne święto, aby pokazać, że rodziny to jest siła, tak, tego kraju i tak naprawdę to jest fundament, na którym trzeba budować po prostu nasze życie. Wydaje mi się, że tak, chociaż w tym roku było nas troszeczkę mniej niż w zeszłym, ale myślę, że to jest kwestia tego, że po prostu trochę nas pogoda zawiodła, w sensie takim, że odstraszyła niektórych, ale myślę, że naprawdę było nieźle.
Ideą marszu było przekazanie, że dla wielu osób to właśnie rodzina stanowi największą wartość. W tym roku uczestnicy maszerowali pod hasłem Rodzina obywatelska, rodzina wspólnota, samorząd, by zwrócić uwagę, iż rodzina jest jednym z najważniejszych zasobów wspólnoty lokalnej i samorządu. Bełchatowianie uczestniczyli w marszu całymi rodzinami, deklarując w ten sposób, że rodzina jest dla nich najważniejsza.
Rodzina i życie to jest największą wartością i tutaj to jest bardzo cenna inicjatywa i z przyjemnością przyszliśmy całą rodziną, żeby wesprzeć tą akcję.
Organizatorami marszu byli Stowarzyszenie Młodych Bełchatowian Impuls oraz Stowarzyszenie Rodzin Katolickich.